Siemanko w tą upalną już sobotę? Nie, jest północ, w sumie to w niedzielę. Dziś było tak gorąco, że aż trzeba rozgrzać szachownicę. Na ten jeden meczyk rapidowy, w którym będziemy sprawdzać, czy do końca roku będę w stanie wbić sobie tysiąc dziewięćset na chess kropka comie. Hmm. Jak przeciwnik zagrywa coś takiego, to co on chce zrobić? Prawdopodobnie wyjść tutaj pionem i sobie zrobić taką, taką strukturę ofensywną. E, mogę wyjść koniem. Jeśli on pchnie, to mi to za wiele nie dało. Jakieś takie wtedy kiwki. Nie, nie może być to chyba jakoś bardzo złe? Bo realnie groży pionowi. Musi coś z tym zrobić. Albo cofnie się figurą, co nie ma sensu. Albo pójdzie do przodu. I to chyba się wydaje najlepsze. Albo wyjdzie koniem. Więc mógłbym pójść pionem od razu na D cztery i zatrzymać jego ewentualny ruch, na który musiałbym się całkowicie przenosić. Więc na razie tak zrobimy. Jeśli ja pójdę D cztery, zanim on zaatakuje tego piona, to ja już sobie wyjdę na przykład gońcem na E trzy, żeby też go wspierać. Mogę wyjść sobie koniem na F trzy. I wygląda to jakoś sensownie? Hmm. Te pierwsze ruchy dość szybko zrobiłem, bo wiele razy już tak, takie sytuacje miałem, więc raczej się nad tym bardzo nie zastanawiałem. Chciałem sobie tutaj ustawić konia. Jeśli on go zbije, e, jeśli on go zbije, ja go zbiję, będę atakować tego konia, będzie musiał coś z nim zrobić. Mm. Okej, atakuje mi dwa razy. Ja to bronię dwa razy. Zastanawiam się nad takim ruchem. Ale jak on wtedy stanie tu, to już może taki profilaktyczny ruch zrobię. I dopiero wtedy się ruszę tutaj.
Mogłem się tu ruszyć teraz. On by zbił, ja bym to zbił. Jakoś mi się nie podoba, że będzie się tak prosto patrzeć w mojego króla, gdy zrobię roszadę. Wydaje mi się to średnie. Okej, co ja teraz chcę zrobić? Jeśli wyjdę koniem tutaj, on zrobi roszadę. Musiałbym mieć coś takiego. Wtedy bym atakował i wieżę, i królową. Tylko że ten koń stoi na przeszkodzie, więc mógłbym się ruszyć tak. Ale najpierw to zweryfikuję w ten sposób. Jeżeli to zbiję, no to ja to od razu zbijam i gram dalej, a jeśli nie zbiję, tylko pójdzie w roszadę, to najpierw pójdę tu. Jeśli zbiję, no to ponownie ja to zbijam. Jest ok. I nawet lepiej, bo będę mógł atakować gońca. Czyli jeśli on mi teraz zbije, ja to zbiję, to odejdzie od razu skoczkiem. No właśnie, pytanie gdzie? Do tyłu? Aha. E, to ja to mogę zbić. On to odbije koniem. Ja dam szacha. I on traci roszadę. Może tutaj stanąć, ale ja idę tak. To mi się broni. Straciłem na tym piona, ale on stracił opcję roszady. Jak ja to zbiję, zbiję tym, w obu wariantach tracę ostatecznie. Znaczy, jak zbiję tym, on zbije, to ja zbiję, to jest git. A jeśli ja to zbiję, on zbije, to nie ma sensu, bo... Dobra, idziemy tak. Teraz grożę mu widełkami, więc jak on mi zrobi widełki, ok. Czyli dalej traci opcję roszady. Pójdę sobie tym pionem do przodu, żeby go nie stracić.
Bardzo chcę się tu ruszyć i pozbyć tego konia. Bo przyszłościowo, jak mnie zaatakuje, to jest szansa na jakieś widełki. <clears throat> Wygląda to w miarę w porządku. Choć nie wiem, nie czuję się pewnie w tej pozycji. Moje trzy figury nie grają. Tu jest jakiś potencjał oczywiście. Dobra, co on chce zrobić? Ma cztery pola do ataku. Ja mogę pójść, on wtedy się cofnie jeszcze bardziej. I on ma już wyłączonego króla z gry. I tą wieżę. Chyba że zrobi tak, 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 tak. To strasznie dużo czasu. Jeśli pójdę tu, on pójdzie tu. Mogę pójść też tak. I on wróci tym koniem. Bo te pola będzie... Aha. To pole będzie wtedy słabe. Czyli najpierw bym musiał pójść końcem w to miejsce. I tak też zrobię. To są cztery pola, gdzie on się może ruszyć. Jak pójdę sobie pionem, on będzie musiał cofnąć tu lub tu. Mm. Jeśli wyjdzie wieżą, to od razu szach i zbijam tą wieżę za darmo, więc to jest ok. No to tak robimy. Wygrała. Yy, rewanż. No, rewanżów za bardzo nie grywam, więc możemy sobie sprawdzić analizę zero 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 podobno. Oj, bardzo się kolega uparł. Strasznie równa pozycja była. Tak patrząc po silniku, tutaj miałem przegraną. Zbić twojego hetmana i zdobyć materiał. Ojoj. <laughs> um. No dobrze, no to po tym ruchu, że ja tracę? Ale czemu? E... Pozwolić twojemu przeciwnikowi zbić twojego hetmana i zdobyć materiał. Trochę nie widzę gdzie.
No bo to jest ten problem, no nie? Czyli czysto teoretycznie tutaj atak nie istnieje, bo cały czas jest pion. Nie, w razie czego mogę się nawet tak zakryć. Nie mam pojęcia. Aha, no ale to tak... Okej, czyli to jest po prostu to, że straciłem tego piona. Dobra, bo jak zobaczyłem, że stracić hetmana, to dla mnie już było, ee, że ja go tracę za darmo. To już było ok. To było ok. Przegonienie gońca. Mogłem go przegonić i on by się cofnął. Ale miałem całkowicie inną ideę. To znaczy, ja liczyłem, że nie wiem, on zrobi cokolwiek i ja sobie pójdę w tutaj. A on się cofnie w któreś z tych dwóch miejsc. No i w takim wypadku ewentualnie poszedłbym w coś takiego, takiego, takiego. Wydawało mi się to dość w porządku. No ale dobra. Udało się wygrać, także dzięki wielkie. Dzisiaj było krótko, ale za to skończyło się pozytywnie. Także trzymajcie się i do zobaczenia.